No siemanko kochani, witajcie bardzo serdecznie w kolejnej części sagi Złote Ziemniaki 2024, ponieważ najwyraźniej z jakichś przyczyn postanowiliśmy rozpocząć nową tradycję na ziemniaczanym polu komisarza Seva, a mianowicie tak zwanych dogrywek, ponieważ okazało się, że po pierwszym głosowaniu osoba, która została tam wylosowana, dokładnie rzecz ujmując niejaki Exim Panshard, nie odpowiedział na pierwszego maila, nie odpowiedział na drugiego maila, tak więc obiecana nagroda, czyli Star Wars The Deck Building Game, no sorry, ale nie może czekać w nieskończoność na odpowiedź, tak więc przykro mi, mój drogi, sorry, trzeba było odpisać, więc dzisiaj, żeby powiedzmy oczywiście stało się sprawiedliwości i żeby stało się zadość naszej najwyraźniej tradycji, bo w zeszłym roku było to samo, wracamy do losowania, moi drodzy. Czyli ta sama ilość głosów, minus jeden osoby, która nie odpowiedziała do tej pory, znowu wylądowała w słoiku. No i losujemy. I naprawdę, moi drodzy, naprawdę liczę na to, że tym razem osoba, do której napiszę, odezwie się z powrotem. Ja was bardzo serdecznie proszę, bo już kolejnej dogrywki naprawdę nie chcę nagrywać. Tak więc, moi drodzy, losujemy, patrzymy, zobaczymy, co to będzie. Przepraszam, że dzwonię obrączką. Okej, mamy los. Mamy los. O, tu jest los, żeby nie było. Odkładam. I zwycięzcą dogrywki za Złote Ziemniaki 2004 zostaje Dream. Znaczy się Dream, taka jest ksywka, imię i nazwisko jest w mailu, ale nie będę tutaj oczywiście czytał. Końcówka gmail.com. Tak więc Dream, dziękuję Ci bardzo serdecznie i naprawdę, naprawdę trzymam kciuki za to, żebyś odpisał lub odpisała na mojego maila, bo naprawdę chcę już wysłać tą nagrodę i tyle. Tak więc, moi drodzy, bardzo krótko, bardzo treściwie i mam nadzieję, że ostatni raz spotykamy się w ramach tego cyklu i mam naprawdę, trzymam kciuki za to, żeby w przyszłym roku za Złote Ziemniaki 2025 nie było już tylu przygód z dogrywkami. Tak więc dziękuję Wam bardzo serdecznie, do zobaczenia w następnych materiałach i jak zawsze niech moc będzie z Wami. Na razie, cześć!